Witam wszystkich bardzo serdecznie, Jarek z tej strony. Dziś mamy niedzielę. Kolejny piękny dzień. Słuchajcie, urwałem tutaj zaczep tutaj, ale jest zamówiony. Muszę nosić na sznureczku panel, bo wypada. Rysiu, siemanero wariacie.
Siemanko.
Co dzisiaj opowiadaj, plus 2 do poszukiwań.
Kawałek historii bym chciał, jakiś stary kawałek fajnej historii.
Kawałek historii. Dobra.
Najlepiej złotej.
Dobra.
Kontynuujemy dzieło.
Kontynuujemy. Ja co? Ja myślę, że w końcu ten Wehrmacht, nie? Wehrmacht, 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 no i monety.
Stara monetka jakaś, tak.
Widzimy się przy pierwszym dołku. Dobra, pierwszy dołek. Mamy pocisk. Jak jest pocisk, znaczy, że prali. Jak prali, znaczy, że ktoś tutaj chodził. Dobra, słuchajcie, takie kółeczko. Nie wiem, czy to jest brąz, czy nie. To wygląda tak, jakby coś było nacięte, jakby jakiś kolczyk tu był albo coś. No dobra, po czyszczeniu się okaże, co to jest. Słuchajcie, w takim <laughs> dołku. Ja żem się usłyszał, że to jest jakiś człowiek w ogóle, jakaś figurka. Ja pierdzielę, ale wyobraźnia działa. Ojejku, jejku. Normalnie mi tu z rąk wyleciało. Normalnie co wypadł, to nasz jastrząb terrorysta tu ładną muckę robi. Gdybym był ptasiem jubilerem, to ja wam powiem, że to same bogactwo. Ja nie wiem, ale ja je chyba <laughs> przyciągam jak magnes kolejna, trzecia już dzisiaj. <laughs> Dobra, ja już się nie odzywam. Dobra, to już nie jest śmieszne. Ptasi jubiler. Ja sam w nie wierzę w to, co się dzieje. Już pomimo tego, że ten deszcz zaczął padać i jest beznadzieja, ale no kolejna ptasia obrączka. Słuchajcie, standardowo jak nie idzie, wjeżdża jabłuszko i jedziemy dalej. Słuchajcie, taki helikopterek. Także było latane. No panie pilocie, trzeba się było ewakuować, a nie zostać w środku. No i słuchajcie, zjedli kogoś. No. Coś małego, nie znam się, ale wypoczywaj.
Jestem pewny.
Rychu coś kopnął. O, przepraszam.
Krągłość w takim śmietniku. Ale śmietnik to nie znaczy, że nic nie ma. Chyba peryly, ale wyczyścimy, zobaczymy.
Orła widać, ale
To perelecka.
nie wiem, czy to nie to jest austriacka ta ich sroka, czy jak ona to tam była.
Zobaczyć?
Czyść. Słuchajcie, taki fancik, ale po czyszczeniu. Nie wiem, czy tu by była dupka od pocisku, czy co to kurczę jest. No trzeba wyczyścić, będziemy patrzeć. Słuchajcie, szybkie poszukiwania, bo kończymy. Nie wiem, ileśmy byli, 3 godziny w lesie czy 4. Od dziś jestem jubilerem gołębim. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć obrączek i cała kieszeń kolcoków, ale to po wyczyszczeniu zobaczycie. No i dokończymy ten film. Słuchajcie, dokończymy ten film Po następnym wypadzie. Witamy tydzień później. W pierwszej części odcinka widzieliście, że była ptasia biżuteria, także jestem jubilerem ptasim. Jest sobota, tydzień później. Rychu, co tam, jak tam się ma, Nero? Dzień dobry, tutaj panie, +2 do poszukiwań.
Witam, witam.
Co dzisiaj, bo tydzień temu była ptasia biżuteria.
Jakiś mały kawałek historii. No dzisiaj coś może w końcu złotego.
No to czego ci życzę?
Jakąś monetkę, dziękuję tobie też. Jakąś małe, płytkie dołki.
Tego ci życzę, dzięki. Ja standardowo, Rysiu, monety,
Pogoda fajna.
ale cały czas szukamy czegoś po Niemcach.
Nie gorąco, nie zimno, zobaczymy.
Może coś w końcu wyjdzie. Ostatnio wyszedł groszek, guzik, także Niemcy byli.
Tak. Jakaś nowa miejscówka, wytestujemy tu.
No, to w tej części lasu żeśmy nie byli, jest 9:40. 35 minut spacerku, żeby tutaj dojść. No dobra, widzimy się przy pierwszym... Aha, jeszcze zawaliłem, nie mam rękawiczek. Ja zawsze chodzę w rękawiczkach, dzisiaj bez, zapomniałem. Będzie ciężko, ale poczujemy przyrodę w rękach, tak?
Damy radę.
Dobra, widzimy się przy pierwszym dołku. No i powodzenia. I tak sobie chodzimy z Rysiem, chodzimy po tym lesie, fajnie jest. No nasze 2 grosze. Jest moneta, jest moneta, nieważne jaka. Zaczyna się fajna zabawa. Ten odcinek, słuchajcie, to będzie miał nazwę Ptasi Jubiler, bo nie wiem, czy ja mam takiego farta, czy nie. 15:28. Polska, 2003 rok. No i tak z Ryśkiem sobie kopiemy na przemian.
Ale to z lat 80., 90., bo nie laminowana.
Wyczyścisz ładnie, no ptasi jubiler i tyle. Tak ten odcinek chyba będzie miał na tytuł.
Już 90 prawie.
90 twoja?
No bo 89 było.
No to 90 Ryśka, ja mam około chyba 20. Coś takiego, policzę dzisiaj. Standardowo, słuchajcie, jak nie idzie, wjeżdża jabłko. Taki mamy plener. Jest to już 6. godzina poszukiwań. Sami żeście widzieli, jak to wygląda. To nie jest tak, że kupisz wykrywacz, wpadasz i lecą monety. Lecą monety, tam nie wiem, sygnety, złoto, srebro, tylko no tu trzeba chodzić, to są minuty, godziny, dnie, tygodnie, żeby coś trafić. Widoki są piękne, bo są piękne, no ale widzicie, nic się nie dzieje. A dużo, dużo jest zapytań, czy można do nas dołączyć. Słuchajcie, nie ma takiej możliwości, mamy pozwolenie imienne na każdego z uczestników naszej grupy i nie możemy nikogo dołączyć. Także może kiedyś, jak to pozwolenie będzie inaczej napisane, z możliwością osób jeszcze, które by chciały pójść z nami, może będzie możliwość dołączenia. Na chwilę obecną takiej możliwości nie ma. Jabłuszko na szczęście, no i walczymy dalej. W takim dołeczku, słuchajcie, i to jest chyba kopiejka. Nie mam tego jak wyczyścić. Jedna druga, 1899 rok. Także widzicie, tyle sygnałów, tyle chodzenia i dopiero wychodzi coś solidnego.
Kolejny znajdko, guziczek. Najpierw myślałem, że to jest znaczek Mercedesa, a to jest guziczek PKS. Kurde, bez tych rękawiczek ja wam powiem, że to nie jest kopanie, ale taka mała kuleczka na bardzo, ale to bardzo starym szlaku, zobaczcie. A na samej górze tam jedna druga kopiejki wyszła. Dobra, słuchajcie, chyba grubo leci. Wygląda na jakąś głowę konia. No ciekawe. Rękojeść od czegoś, albo jakieś laski.
Figurka mogła być też, odpadła.
Figurka. No gratulacje, wariat.
Dziękuję. Kawał historii.
Proszę, ale żeś walnął.
No to jest chyba fan dzisiejszego dnia, jak na razie.
No.
Fajne.
Ładne, poczyszczenie wrzucisz, gratulacje.
Mogła być jakaś rączka, wiesz, miecza.
Mogło, to może być wszystko.
W takim dołeczku.
No to pięknie. To, co ja lubię najbardziej. Bardzo mała miła niespodzianka. Mamy monetkę. Po czyszczeniu wam dam znać co i jak, ale cieniutkie, ładne. Słuchajcie, na wierzchu Rysiu mówi, no to ładnie, czyścisz w domu.
Na wierzchu. Wypukał ją tu. Jeszcze nie wiem łopaty, ona była na wierzchu, na oko.
Możliwe, że poszło.
Ale stare coś.
Pięknie, gratulacje, Rysiu.
Jakaś trójka przebija. No dziękuję, w końcu pierwsza krągłość dzisiaj.
Ja to ślepy jestem, ale musisz wyczyścić. No to ładnie.
To będzie stare, to nie nasze. O panie.
Proszę. Czyli garść jest.
Podzięk.
Narzekałeś na tego garca dzisiaj pół dnia, a popatrz, jak on tu sypie ładnie.
No jak jest, to jest.
No i co? Kolejny moniaczek, to cieszy. Jest PRL, jest zabawa 50 groszy. No i taki papiak w środku, po środku lasu papiak. Dobra, słuchajcie, kończymy z około 14, czyli była 9:30, 10, 11, 12, 1:30, 4,5 godziny. Co wyszło, to żeście widzieli. Pooddychaliśmy z Ryśkiem świeżym powietrzem, sprzęty zwijamy. No i co, widzimy się następnym razem.